Dzień dobry, Marek Staszko, kolejna część filmu. Opowiadamy dzisiaj o planowaniu. O tym, jak wielkie znaczenie w zbudowaniu biznesu ma planowanie, właściwe planowanie, tak? Nie będę teraz mówił, do czego są plany. Dzisiaj Ci powiem, jakie są plany i co powinno być planowane. Powiem tylko jedną rzecz. Jeżeli budujesz cokolwiek, dom na przykład, zdajesz sobie sprawę, że nie da się zbudować domu bez planu, bez porządnego planu. Można próbować, ale nic z tego nie wyjdzie. Ten plan powinien zawodowiec sporządzić, architekt, później ktoś to sprawdza wszystko, zatwierdza i w trakcie, kiedy dom jest budowany na podstawie tego planu, jest jeszcze kierownik budowy, który to wszystko ogląda. Chodzi o jedną rzecz, żeby to, co na koniec się wydarzy, to, co powstanie, było zgodne z planem, a plan, żeby był zgodny z normami, które budowlanymi, tak? Z zasadami, które obowiązują w budownictwie, to są zasady bezpieczeństwa przede wszystkim. W biznesie jest dokładnie to samo. Jeżeli planujemy, budujemy biznes bezpiecznie i on jest stabilny, zgodny z normami, przynosi pieniądze. Jeżeli nie, no to niekoniecznie jest stabilny. I popatrz, na co zwróć uwagę przy planowaniu. Plany są długoterminowe, średnioterminowe i krótkoterminowe, czyli już wiemy, że w odróżnieniu od domu, który planujesz i możesz go potem 15 lat budować, to biznes, jeżeli planujesz i te plany mają być planami, to one muszą być bardzo dokładnie osadzone w czasie, czyli wiesz dokładnie, co ma się wydarzyć i kiedy ma się wydarzyć. Będziemy planować trzy rzeczy, o tym Ci teraz opowiem. I są plany długoterminowe, są plany pięcioletnie, średnioterminowe są plany roczne i plany bieżące, krótkoterminowe są plany na 3 miesiące. Gdyby porównać to ze szkołą, to masz jeden semestr, jeden rok, jedna klasa, czy tam jeden pierwszy, drugi rok na studiach, tak? I uniwersytet, 5 lat. To od tego zaczynamy zawsze. Jeżeli zaczynasz biznes, chcesz wiedzieć, gdzie chcesz wylądować, co chcesz zrobić i sporządzasz długi plan, który rozdzielasz na miesiące. Powiem Ci teraz jedną rzecz. Zwykle jest tak, że ludzie, kiedy sporządzają plany na 5 lat, sobie wyobrażają, gdzie mogą być za 5 lat w biznesie, to bardzo nie doceniają siebie. Robią zbyt mało ambitne plany. I odwrotnie, zwykle jeżeli coś planują na 3 miesiące, to im się wydaje nie wiadomo co, że zaraz zostaną milionerami. Tutaj zwykle są zbyt optymistyczni, a na 5 lat są zbyt konserwatywni. W takim razie dobrze jest, kiedy planujesz swój biznes, mieć pod ręką kogoś, kto Ci pomoże. Eksperta, niekoniecznie od planowania, eksperta od planowania w tym biznesie. Kogoś, kto ten biznes już zbudował i dokładnie Ci powie, co może się wydarzyć, co jest ambitne, co jest za mało ambitne, co jest kompletnie nierealne. Ale chciałem Ci o jeszcze jednej rzeczy opowiedzieć.
Czemu ten odcinek 3-miesięczny? Czemu nie kończymy tego planowania, na przykład mówimy, co chcę osiągnąć w ciągu roku? Bo okazało się, że kiedy mamy plany na 12 miesięcy, to to jest bardzo dużo czasu. I mija styczeń, my mamy postanowienia noworoczne, chcemy coś w ciągu 12 miesięcy osiągnąć, mija styczeń, jest jeszcze 11 miesięcy, w styczniu nic się nie wydarzyło. Luty jest krótki, też się nic nie wydarzyło, od marca ruszamy. No, w marcu coś popracowaliśmy, niespecjalnie wyszło, ale jest jeszcze cały czas dużo miesięcy. Gdzieś w granicach września, października zaczyna się niepokój, a potem przychodzi listopad, się okazuje, że jest bardzo daleko do celu, zaczynają się bardzo gwałtowne ruchy i najczęściej nic z tego nie wychodzi. Czemu? Bo trudno jest utrzymać koncentrację na bardzo długą odległość, kiedy wiemy, że mamy jeszcze mnóstwo czasu. Co się okazuje, że jest świetnie planować tygodnie. Widzisz, tutaj nie masz 3 miesięcy, ale tygodni zaznaczone, to są miesiące zaznaczone, ale chcę Ci powiedzieć, że tak naprawdę chodzi o to, żeby planować 12-tygodniowo i żeby każdy tydzień zacząć sprawdzać, bo jeżeli 12 tygodni planujemy, każdy tydzień sprawdzamy, to razy 4 wychodzi 48 tygodni, no do całego roku jeszcze miesiąc został, no ale jeszcze przecież urlop jest. Chcę Ci powiedzieć, że jest taka bardzo dobra książka, nazywa się 12-tygodniowy rok. Wydało ją Studio MK i to jest książka, którą podpowiadam Ci, żebyś ją przeczytał, dlatego że zrozumiesz, jak bardzo łatwo jest zaplanować tydzień, który rozkładasz na 5 dni roboczych i naprawdę wszystko sprowadza się do jednego dnia. Bo można ten duży cel roczny rozdzielić na cele kwartalne, kwartalne po prostu rozdzielić na tygodniowe, to już jest nie problem, i tygodniowe, kiedy wiemy, że do piątku, od poniedziałku do piątku ma się coś wydarzyć, to po prostu w piątek się to sprawdza wieczorem. Jeżeli się nie wydarzyło to, co ma się wydarzyć, to jest jeszcze sobota, niedziela na to, żeby zdążyć dorobić coś. Jest lepiej sobota, niedziela ten mały plan ścigać, nie wiem, 50 punktów dorabiać, niż w listopadzie i w grudniu ścigać się z planem wielotysięcznym w obrocie. To wtedy jest praktycznie niemożliwe. Tutaj daje się to zrobić, więc przeczytaj tą książkę, skorzystaj z niej. Najlepiej sobie kup i nikomu jej nie dawaj, niech to będzie Twój podręcznik. I pracujemy w tych odcinkach tygodniowych teraz, co jest do zaplanowania i co jest do osiągnięcia. 3 punkty, pierwszy, drugi i trzeci. Podstawowy punkt, który jest do zaplanowania. Ile pieniędzy chcesz zarobić? Ile my chcemy zarobić pieniędzy? Po co idziemy do biznesu? Do biznesu MLM wchodzi się z 3 powodów. Z 3 dobrych powodów. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. To są 3 dobre powody robienia biznesu. Dlatego, że bez tego biznesu już i tak gdzieś funkcjonujemy, pracujemy, jesteśmy zajęci, tak? Zarabiamy, mamy swoje życie, mamy swoje przelewy finansowe, takie, a nie inne, przepływy finansowe. I teraz idziemy do biznesu. No przecież nie robimy tego MLM-u z nudów. Nie robisz twojego biznesu, bo nie masz co z sobą zrobić. Robisz go, ponieważ chcesz coś zmienić. Co chcesz zmienić? No najczęściej chcesz zarobić.
I mało tego, chcesz zarobić pieniądze, które będą miały charakter pasywny, to trzeba zrobić porządnie, ale jeżeli pieniądze, to teraz zaczynam od jednej rzeczy. Co będzie, kiedy zbudujesz ten biznes? Już naprawdę, kiedy on się będzie kręcił. W ciągu 4-5 lat. Ile określasz sumę? Za 5 lat od dzisiaj, w tym słupku, o to jest słupek 5 lat do samego dołu idący, ile tych pieniędzy ma być? I jeżeli skonsultowałeś to ze swoim upline, co można zbudować w ciągu 5 lat, i teraz to zależy również od Twojego poziomu ambicji, to ileś tam pieniędzy chcesz, teraz oczywiście po drodze, to jest bardzo daleko, jest rok i trzeba sobie ustalić bardzo wyraźnie i zapisać na koniec roku, w ciągu 12 miesięcy, ile ma się pojawić pieniędzy, ile netto pieniędzy już po odrzuceniu podatków, czystych pieniędzy, ile? I na koniec rozdzielić to na 4 okresy 3-miesięczne, ile w ciągu 3 miesięcy. Teraz w tym biznesie, jeżeli znasz sumę, ile chcesz w ciągu 3 miesięcy, to później możesz wiedzieć, ile w ciągu miesiąca i na dobrą sprawę tygodniowo wiesz, co się obrotowo powinno pojawić, jakie marże się powinny pojawić. Mierzysz to później obrotowo w kalendarzu, ale plan jest na 3 miesiące, na 3 miesiące, tak? Jest to zaplanowane, jest suma, jest Twój powód, dla którego robisz MLM. Dobrze? Teraz jest druga historia. Jeżeli ma być tyle pieniędzy w ciągu 3 miesięcy, w ciągu roku, w ciągu 5 lat, to chcesz wiedzieć jedną rzecz. Za 3 miesiące jak powinien wyglądać Twój biznes? Jak ma wyglądać grupa, która na przykład da Ci obrotowo w postaci premii i marży 4000 zł czy 5000 zł za 3 miesiące razem zarobionych. Jak to ma wyglądać? Rozumiesz, że na pewno musi być większa od grupy, która da tylko 1000 zł, a zdecydowanie mniejsza od grupy, która da 20 tysięcy złotych, więc to, co Ci wychodzi w ciągu 3 miesięcy, to Ty powinieneś wiedzieć dokładnie, jak wygląda struktura. To jesteś Ty. Ile grup powinno być, jak duże te grupy powinny być, bo obrót jaki jest, no to też to jest sprawdzisz w tabelach, ale jak powinien być rozłożony. Jest precyzyjny obrazek, Jest obrazek, co powinno być w ciągu roku, żeby się za rok, w ciągu roku pojawiły określone pieniądze. No i w momencie, kiedy jesteś wolny, kiedy masz gigantyczny biznes, co to znaczy gigantyczny? Jacy tam ludzie powinni być, ile ci ludzie powinni zarabiać? Musisz wiedzieć, jak wygląda cała struktura, jak ma wyglądać. Dobra struktura, która daje ci wolność finansową. Skąd to wiedzieć? Konsultacje. Rozmawiasz z kimś, kto cię prowadzi, on ci to sprawdzi wszystko i masz to narysowane. Czyli jest wszystko proste, tak? Planujesz pieniądze na 5 lat, na rok, na 3 miesiące zarobione. Wiesz już, jaką strukturę powinieneś zbudować i teraz jest największa tajemnica. Jeżeli do trzeciego punktu się nie dojdzie, to to się nie wydarzy. Dlatego, że ludzie chcą mieć, zobacz, to jest mieć, chcę mieć takie pieniądze. Żeby mieć takie pieniądze, muszą mieć taki biznes, mieć. Inaczej to się nie będzie sprawdzać, tak? Nie zadziała. Dobrze, żeby to urosło, a w tej chwili tego nie ma, to jesteś ty dzisiaj i jeszcze nie ma tego. No to przecież trzeba działać. I teraz posłuchaj mnie.
Dzisiaj nie zarabiasz takich pieniędzy, jakie chciałbyś, nie dlatego, że nie masz takiego biznesu, tylko dlatego, że po prostu nie jesteś jeszcze takim człowiekiem. Bo gdybyś potrafił to wszystko super szybko zrobić i w dodatku, <laughs> przepraszam za rosyjski wtręt, mam biznes w Rosji, to rosyjskie słowa mi się pojawiają. Jeżeli to rozumiesz, trzeba umiejętności nabrać, kompetencji. To będzie całkowicie inny człowiek. Tu w tym momencie, kiedy już masz tyle pieniędzy i takie struktury, jesteś inny niż w momencie, kiedy nie masz struktur, tak? Inaczej z ludźmi rozmawiasz, inaczej budujesz biznes. Czyli żeby zacząć działać, możesz zacząć działać na dwa sposoby. W sposób bardzo niepewny, to robi większość ludzi chaotyczny, bazując na umiejętnościach i kompetencjach, które masz w tej chwili, albo zacząć się zastanawiać zaraz, ale czego ja się muszę nauczyć, co ja powinienem reprezentować sobą, jak ja bardzo powinienem wierzyć w to, co ja powinienem wiedzieć o firmie, o produktach, co ja powinienem technicznie wiedzieć na temat pracy z ludźmi, na temat tego, jak traktować czas, jak go wykorzystywać, jak go między palcami nie wypuszczać. Rozumiesz? Więc tak naprawdę ten punkt trzeci to jest projekt ja. Jaki ja będę, kim ja się staję. Dlatego, że żeby działać, można działać dobrze albo działać źle. Jeżeli chcesz działać dobrze, no to musisz być fachowcem w tym działaniu, czyli musisz się zmienić. Zaczynasz zatem od tego, że ktoś ci pomaga, uczysz się i najpierw stajesz się inną osobą. Ta inna osoba, zmieniamy się ciągle. Działając coraz skuteczniej, buduje coraz większy biznes, a ten coraz większy biznes daje coraz więcej pieniędzy, czyli tak naprawdę w planowaniu ludzie mówią pieniądze, pieniądze, pieniądze. Pieniądze są tylko rezultatem tego, co się wydarzyło z tobą i to, co się wydarzyło z tobą, dało ci określony biznes. Tak duży biznes nigdy nie będzie większy niż wzrost ciebie jako osobowości, jako twoich umiejętności, ciebie jako lidera. Więc zapamiętaj sobie, planowaniu podlega wszystko, ale z punktu widzenia takiego stać się kimś, żeby działać i na koniec, żeby mieć. I w tym planowaniu zapiszesz sobie, jakie emocje będą mną rządzić, na ile będę optymistą, jakie będę miał kompetencje, jak będę operatywny, czy będę reaktywny, czy będę proaktywny, jak potrafię ludzi rozumieć, jak wizja moja się będzie zmieniać, tak? Jaka będzie moja samoocena, moja wiara w siebie, jak bardzo pewny będę sam siebie. To są rzeczy, które są bardzo ważne, stąd w biznesie sieciowym każdym bardzo dużo czasu się poświęca na rozwój człowieka, na szlifowanie jego umiejętności, jego osobowości, tak? Zmieniamy się, zmieniamy, zmieniamy. Zobaczysz sam, Jeżeli będziesz miał okazję obejrzeć filmy z liderami, którzy w tej chwili są na wysokich pozycjach, bardzo wysokich, i zobaczyć ich filmy sprzed 5 lat, dostrzeżesz, że to są inni ludzie, <laughs> oni się zmienili, ale oni postawili na rozwój, więc w planowaniu działania na 3 miesiące, na rok i na 5 lat zaczynasz od tego, że chcesz wiedzieć, co jest w ciągu 3 miesięcy, ale wyznacz sobie dokładnie jedną rzecz bardzo ważną, co ty z sobą zrobisz. Co ciebie w tej chwili rozprasza, czego się boisz w tej chwili, co jest dla ciebie niewygodne, to trzeba napisać. Jak się tego nauczysz? Aha, już nie będę się bał dzwonić do ludzi, będę wiedział, jak się poruszać w internecie, będę umiał czytać ludzi, wyszukiwać potrzeby tych ludzi. To planujesz, to jest w planowaniu najważniejszy projekt, projekt ja, tak? I to są rzeczy, na które w sumie zwracamy uwagę przy budowaniu biznesu sieciowego. Jeżeli jest plan i jeżeli trzymasz się konsekwentnie tego planu, a trzymanie się konsekwentnie tego planu to jest również część rozwijania Ciebie. Napiszesz sobie tutaj punkt, będę się trzymać swoich planów. Nie będę odkładać planów, nie będzie tak, że mam plan i go wyrzucam, mam plan i rezygnuję z niego. Nie, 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 nie. Mój rozwój między innymi polega na tym, że jestem konsekwentny. Jak coś sobie do głowy wbiłem, coś założyłem, to to realizuję. Tak to działa. Więc jeżeli pracujemy według tego schematu, nie ma żadnego problemu. Będziesz miał bardzo duży biznes, przede wszystkim będziesz miał stabilny biznes i mnóstwo ludzi będzie szło za tobą, bo będziesz osobą przewidywalną, a za przewidywalną osobą, która wie, dokąd idzie, która ma plan, ma wizję i mówi o tym, dokąd idzie, idą ludzie. I to było kilka słów na temat tego, jak ważne są plany i te długoterminowe są bardzo daleko, roczne są bardziej osiągalne, ale tak naprawdę chodzi o jedno, że to się wszystko rozbija na tygodnie i na każdy dzień. Sobota i niedziela odpoczynek. Życzę Ci bardzo wielu sukcesów i życzę Ci, żebyś zajrzał do tej książki na podstawie tego, co tu przeczytasz, sporządził sobie plan rozwoju Ciebie, rozwoju Twojego biznesu i rozwoju Twoich finansów. Jesteś w dobrym momencie, w dobrym miejscu, w super grupie i na pewno uda Ci się to zbudować. Pozdrawiam Cię.